Odczyt z pola dla Ewy urodzonej 15 marca 1960 roku. Cześć, nazywam się Katarzyna Atmadzia i tworzę portrety numerologiczne i astrologiczne oraz mapy własnego życia, takie, w których jest naprawdę dużo odpowiedzi, kim jesteś, czego chcesz, po co przyszłaś, przyszedłeś tu i co ma do spełnienia tu Twoja dusza. Co jest do uzdrowienia, do transformacji, co niesiesz z poprzednich wcieleń, z rodu. To dla mnie skarbnica wiedzy i podstawa do świadomego życia. Pracuję też z blokadami w podświadomości, z tym, co nie pozwala żyć w lekkości, miłości i swobodzie i pomagam je rozświetlić, transformować i ukochać. Tworzę również odczyty z pola finansowego i rodowego. Jeżeli chcecie taki darmowy odczyt z pola rodowego, zaobserwujcie mój kanał, zostawcie serduszko i w komentarzu napiszcie swoje imię oraz datę urodzenia, a ja będę wybierać kolejne osoby intuicyjnie do takich odczytów. No dobrze, a teraz przechodzimy do odczytu dla Ewy. W Twoim polu mocno pokazuje się temat konfliktu, który w dziwny sposób jest spleciony z cierpieniem. Jakby napięcie, spory i trudne emocje były czymś znajomym, wręcz przyciągającym. I to nie dlatego, że chcesz cierpieć, ale dlatego, że przez lata mogłaś nauczyć się, że właśnie w konflikcie coś się dzieje, że tam jest intensywność, sens i uwaga. Spokój bywał obcy, a nawet niepokojący. Pojawia się też bardzo wyraźne odczucie. Czuję się złapana w pułapkę przez to, co mnie pociąga i do czego jestem przywiązana. To mogą być reakcje, relacje, role, poczucia obowiązku albo stare obietnice wobec innych. Coś, co cię przyciąga, bo jest znane, ale jednocześnie odbiera ci wolność. Trzymasz się tego, bo boisz się, że co będzie, gdy puścisz. Coś głęboko w środku wie, że to już ci nie służy. Pojawia mi się też tutaj, byś przestała traktować innych jak wrogów. Nie wszystko, co robią, jest atakiem na ciebie. Część konfliktów rodzi się z interpretacji, nie z faktów. Twoje pole woła o powrót do rozsądku, do zatrzymania się i zadania sobie pytania, czy ja naprawdę muszę z tym walczyć? Głos rozsądku w tobie jest silny, tylko zbyt często go zagłuszasz emocjami. Jako przeszkoda pokazuje się nawyk odkładania życia na później, wymyślania powodów, dlaczego teraz się tego nie da, dlaczego to nie ma sensu, dlaczego jeszcze nie ten moment. To mechanizm ochronny, ale on już bardziej szkodzi niż cię chroni. Zatrzymuje cię w miejscu i odbiera tą sprawczość. W polu rodowym pojawia się odziedziczone wspomnienie związane z utratą wiary, niekoniecznie religijnej, w sensie instytucji, ale wiary w sens, w porządek świata, w to, że życie jest czymś więcej niż przetrwanie.
Jakieś wydarzenie w rodzinie mogło zostać uznane za niemożliwe, niewiarygodne, nienormalne i od tamtej pory lepiej było nie ufać, nie marzyć, trzymać się twardej ziemi. Ty to niesiesz, ale nie musisz już tego dźwigać. Twoim atutem jest rozsądek, prawdziwy, spokojny i dojrzały. To on prowadzi cię ku powodzeniu, a nie ciągła walka czy udowadnianie czegokolwiek światu. Masz w sobie mądrość, która potrafi wybierać to, co ci służy, gdy tylko jej pozwolisz dojść do głosu. Rozwiązanie z pola jest jednoznaczne. Usamodzielniasz się i bierzesz odpowiedzialność za swoje życie. Przestajesz czekać, aż ktoś cię zmieni, aż sytuacja sama się rozwiąże. To moment, w którym mówisz, to jest moje życie i ja nim kieruję. Wraz z tym przychodzi ulga, spokój i zupełnie nowa jakość energii. Ewo, jeśli odsłuchałaś tego odczytu, serdecznie zapraszam Cię do tego, byś podzieliła się w komentarzu swoimi emocjami, odczuciami, jak to z Tobą zarezonowało, a ja pozdrawiam Cię serdecznie.